WildBrain.
Kajtuś.
Będziesz kiedyś dużym chłopcem.
I'm just a kid who's 4. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With Mommy and Daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me!
Razem lepiej.
Kajtusiu, wychodzimy już. Gdzie jesteś?
Bawię się dinozaurem.
Cały dzień przesiedzieliście w domu. Chodźmy zaczerpnąć świeżego powietrza.
Będę mógł zabrać dinozaura?
A może lepiej wziąć wiaderko i łopatkę? Możecie pobawić się w piaskownicy.
Dobrze.
Ja właśnie robię to tak.
Kajtuś ucieszył się, widząc, że Leoś i Klementyna też są w parku.
Cześć! Czy mogę wam pomóc budować zamek?
Uważaj, Kajtusiu!
Zobacz, co robisz!
Zepsułeś wiaderko!
Nie będziemy się z tobą bawić! Ty wszystko nam psujesz!
Kajtuś wcale nie chciał zepsuć Klementynie wiaderka. Było mu naprawdę przykro.
Mamusiu!
Co się stało, Kajtusiu?
Leoś i Klementyna nie chcą się ze mną bawić.
Powiedziałeś im, że chciałbyś się z nimi bawić?
Kajtuś nie powiedział mamie o tym, że popsuł Klementynie wiaderko. A teraz był jednocześnie i zły, i smutny.
Ja nie będę się już więcej z nimi bawić. Już ich nie lubię. Chcę iść do domu.
Ale dopiero przyszliśmy, Kajtusiu. Różyczka się obudziła. Może pobaw się jeszcze troszeczkę, dobrze?
Leoś, Klementyno, chodźcie, pozjeżdżajcie ze mną.
Leoś i Klementyna tak byli zajęci zabawą, że nawet nie zauważyli Kajtusia. A jemu nie podobało się, że musi zjeżdżać sam. Bardzo by chciał, żeby przyjaciele bawili się z nim.
Mamo, czy możesz mnie też pobujać?
A nie jesteś trochę za duży na huśtawkę dla maluchów?
To pobujaj mnie na tej dużej, mamo.
Kajtusiu, w tej chwili nie mogę cię pobujać, bo huśtam róże.
No i nic z tego. Kajtuś próbował i próbował, ale zwykle to mama albo koledzy pomagali mu się rozhuśtać. Ale jedną rzecz Kajtuś umiał na pewno robić sam. Wspinać się na drabinki.
O, mamo! O.
Czemu nie pobawisz się z Leosiem i Klementyną, Kajtusiu?
Oni nie chcą się więcej ze mną bawić, bo ja zepsułem Klementynie wiaderko.
Cóż, to może pożycz jej swoje.
Proszę, Klementyno, używaj mojego wiaderka.
Dzięki! To fajne wiaderko. Dużo większe niż moje.
Mogę bawić się z wami?
Pewnie. Usiądź sobie tam. Będziesz mi pomagał.
Kajtuś wiedział już, że Leoś i Klementyna są znowu jego najlepszymi przyjaciółmi na całym świecie. Szybkiego powrotu do zdrowia! Jedną z ulubionych rzeczy Kajtusia była zabawa w kosmitów z jego najlepszym przyjacielem Leosiem.
Bip, bop, kla, kla, lum.
Wracaj tu, kosmito! O nie, zniknął.
Kajtuś pomyślał, że Gabcio może mu pomóc odnaleźć kosmitę. Leoś w ogóle nic nie słyszał, więc wstał, żeby się rozejrzeć.
Bu!
O nie, to ty! Bip, bop, kla, kla. Au, au,
Tak, wygrałem!
au, au, au.
Kajtuś tak się cieszył z wygranej, że nie zauważył, że Leosiowi coś się stało.
Ja chcę do mamy.
Co ci się stało, Leosiu?
Moja noga.
Kajtuś zupełnie nie wiedział, co robić. Był przestraszony.
Mamo, tato, pomocy! Leoś sobie coś zrobił!
Powiedz, co cię boli?
To stopa. Auć!
Stopa bolała tak bardzo, że Leoś nie mógł na niej stanąć.
Odwieź Leosia do domu. Jego rodzice pewnie będą chcieli jechać do szpitala.
Dobry pomysł.
Do szpitala?
Kajtuś bał się, że jego przyjaciel będzie musiał zostać w szpitalu.
Spokojnie, Leosiu, wszystko będzie w porządku.
Ja chcę do mamy.
Czy z Leosiem wszystko dobrze, mamo?
Niedługo się dowiemy, Kajtusiu, ale najpierw trzeba mu w szpitalu zbadać nogę.
Kajtuś jeszcze nigdy nie był w szpitalu i był bardzo ciekawy, co tam może się wydarzyć.
Co mu będą robili w szpitalu?
Wiesz, pan doktor obejrzy stopę Leosia i zobaczy, co z nią jest. Może też zrobić prześwietlenie, żeby sprawdzić, jak wyglądają kości. Muszę zadzwonić do rodziców Leosia. Mógłbyś przypilnować trochę róże?
Dobrze. Mamo,
Tak, Kajtusiu?
czy Leoś wyzdrowieje?
Na pewno wyzdrowieje. Tylko przez jakiś czas nie będzie mógł z tobą biegać.
Kajtuś miał nadzieję, że Leoś szybko wyzdrowieje i znowu będą mogli bawić się w kosmitów.
Ach. Może to tatuś dzwoni i powie coś o Leosiu.
Halo? Mhm. O, w porządku, to na razie. Pa!
To był tata?
Tak, to on. Powiedział, że Leoś wrócił już ze szpitala i że czuje się dobrze.
To myślisz, że będziemy mogli się już bawić?
Nie tak szybko, Kajtusiu. Leoś ma złamany palec, przez jakiś czas nie będzie mógł chodzić.
Naprawdę?
O co chodzi, synku?
Kajtuś był zawiedziony, że przez jakiś czas nie będzie mógł się bawić z Leosiem.
Chciałbym, żeby Leoś do mnie przyszedł. Chciałbym, żeby opowiedział o szpitalu, pobawił się w kosmitów.
Cóż, Leoś nie może przyjść do nas, ale ty mógłbyś pójść do niego.
Mógłbym?
Pewnie, bo nawet spytał taty, czy mógłbyś go później odwiedzić. To na pewno poprawiłoby mu humor.
Kajtuś nie mógł się doczekać na wizytę u Leosia. Miał już pomysł, jak go rozweselić.
Narysuję dla niego najlepszy obrazek na świecie.
Kajtuś bardzo chciał narysować coś dla Leosia. Ale co?
Kosmitę! Leoś kocha kosmitów. I jest.
Mogę zobaczyć? To jest piękne, Kajtusiu. Może mógłbyś mi pomóc ozdobić ciasteczka, które upiekłam dla Leosia?
Dobrze.
<laughs> To jest dla Leosia.
Leoś nie może się doczekać.
Ja też. Coś dla niego mam. Możemy iść?
<laughs> Pewnie, że tak.
Cześć, Leosiu.
Kajtuś!
Kajtuś ucieszył się, widząc, że Leoś czuje się dobrze.
Kosmita! <laughs> Dzięki!
Proszę.
Jej!
Jeszcze cię boli?
Z początku tak, a teraz już nie, chyba że na niej stanę. Wtedy zapomniałem zawiązać sznurówki i przez to się przewróciłem.
I pojechałeś do szpitala.
Tak, a pan doktor zrobił śmieszne zdjęcie moich palców.
<laughs> Chciałbyś się pobawić w kosmitów?
Jak?
Podchodzę do lądowania.
Teren jest czysty!
Kajtuś i Leoś znowu robią to, co lubią najbardziej. Bawią się razem. Dziwne kształty. Kajtuś zaprosił nowych sąsiadów, Janka i Franka, na hot dogi. Z początku bliźniacy zajmowali się wyłącznie sobą.
Mamo!
Co się stało, Kajtusiu? Wylałeś trochę musztardy?
Nie, to...
Kajtuś nie wiedział, czy to Janek, czy Franek opryskał go musztardą.
Sądzę, że Janek wie, co się stało i na pewno pomoże to posprzątać. Prawda, Janku? Dziękuję, już wystarczy, Janku.
<laughs> Czy możemy wziąć latarkę do zabawy?
Wchowanego!
To dobry pomysł, Janku. Możecie pobawić się w ogródku, ale nie za długo, bo wkrótce się ściemni.
Kajtuś zdecydował, że to on będzie szukał, ponieważ to on miał latarkę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Kajtuś cieszył się na zabawę z nowymi kolegami, ale kiedy zobaczył, że w ogrodzie otaczają go dziwne kształty, poczuł leciutki strach. Ale przypomniał sobie, że ma latarkę.
Znajdę was, zobaczycie, że was znajdę.
Hej, chłopcy! Schowaliście się w miejscu, w którym Kajtuś nigdy nie będzie was szukał.
Kiedy mama bliźniaków tłumaczyła im, że muszą wyjść do ogródka, jeśli gra ma być uczciwa, Kajtuś usłyszał coś, co dochodziło zza krzaka.
Ha?
Teraz Kajtuś zaczął się naprawdę bać. Dziwne kształty sprawiały, że jego znajomy ogródek wyglądał jak zupełnie nieznajome miejsce.
Ja już nie chcę się więcej bawić.
Przepraszam, Kajtusiu, wystraszyłam cię.
Mamo, czy on jest bojącym dudkiem?
Pewnie, że nie, a naprawdę był bardzo dzielny, będąc sam w ogrodzie.
Oj, to musiało być straszne.
Kiedy w końcu mama włączyła światło w ogrodzie, wszystkie przerażające kształty zniknęły. Teraz wszyscy mogli się jeszcze trochę pobawić. Tym razem to mama miała szukać.
Nikt mnie tutaj nie znajdzie.
Mogę się z tobą schować?
Dobrze. Ty jesteś Franek?
Nie, ja jestem.
Wchodź, szybko! Cii, bo nas znajdzie.
Jestem strasznym potworem!
Gabciu, cii, chowamy się.
Kajtuś nie chciał, żeby mama ich szybko znalazła, bo dzięki tej zabawie zaczął się zaprzyjaźniać z bliźniakami. Nowy członek rodziny.
Nie, Gabciu, lepiej odejdź.
Popatrz, Różyczko, to jesteś ty.
Gigia!
<laughs> O, popatrz, a tutaj Gabcio, gdy był malutkim kotkiem. Chodź zobacz, Kajtusiu.
Kajtuś uwielbiał oglądać z mamą zdjęcia. Pamiętał, kiedy Gabcio był jeszcze całkiem malutkim kotkiem i tata po raz pierwszy przyniósł go do domu.
Co to jest, tatusiu?
Podejdź i zobacz. To niespodzianka.
To jest kotek, mały kotek!
Zabrałem go ze schroniska. Mówili, że na imię ma Gabcio. Ja myślę, że pasuje do niego idealnie, a ty?
Sik! Dlaczego on uciekł?
To nic, Kajtusiu. Pewnie go trochę wystraszyłeś. Jest malutki i potrzebuje czasu, żeby nas poznać.
Pozwólmy mu poznać nasz dom, a my teraz zjedzmy obiad.
Dobrze, mamo.
Czy Gabcio boi się mnie?
Nie wydaje mi się, Kajtusiu. Będziecie mieli mnóstwo czasu, żeby się do siebie przyzwyczaić.
To chyba będzie dla niego dobre łóżeczko. Będzie mógł spać tutaj, w kuchni.
Dlaczego?
Jeśli Gabcio ma zostać członkiem naszej rodziny, musi mieć swoje łóżko. Przyniosę jakiś stary kocyk z piwnicy.
Och, myślę, że trzeba ci zmienić pieluszkę. My za chwilę wracamy, Kajtusiu, a ty skończ obiad, dobrze?
Dobrze. Gabcio!
Kajtuś pamiętał, że ma poruszać się powoli, żeby Gabcio się nie przestraszył. Ucieszył się, bo Gabcio nie bał się i nie uciekł. Chciał go wziąć na ręce i głaskać, żeby pokazać, że jest jego przyjacielem.
Gabciu, wracaj tu! Jesteś głodny? Hej! Gabciu, zrobiłeś tu straszny bałagan. Zobacz, tato, co Gabcio zrobił.
Nie możemy pozwolić wchodzić kotu na stół. Kupimy mu miseczkę i postawimy na podłodze, dobrze?
Lepiej zabierz ich na górę, niech się dobrze umyją.
Możemy wykąpać Gabcia?
Wiesz, koty zwykle nie lubią kąpieli, ale Gabcio jej teraz potrzebuje.
Chciałbym ci pomóc.
Tylko zdejmiemy mu obrożę przeciw pchłom. Nie można jej zmoczyć. Ty, Kajtusiu, potrzymaj teraz Gabcia, a ja napełnię wannę.
Kajtuś obawiał się trochę trzymania Gabcia. Na pewno będzie się znowu wiercił u niego na rękach.
Teraz otulimy go tym ręcznikiem. Będzie ci go łatwiej trzymać. Widzisz? To tak jak trzymanie dzidziusia. Trzymaj pewnie, ale nie ściskaj mocno.
Kajtuś bardzo kochał swojego małego kotka.
No dobrze, chodź tutaj, Gabciu, będziemy cię kąpać.
O, tato, kotek nam uciekł.
I kotek kolejny raz mu uciekł. Kajtuś nie mógł zrozumieć, dlaczego Gabcio wciąż od niego ucieka.
Tutaj go nie ma, tato.
I tu też nie.
Tam jest!
Podejdźmy do niego bardzo wolno, dobrze, synku? Żeby go nie przestraszyć.
Dobrze, tato.
Widzisz go tam?
Nie. I w łóżeczku też go nie ma.
Chodź, Kajtusiu, mam pewien pomysł.
Do czego ci będą potrzebne moje buty, tato?
Nie buty, tylko sznurówki. Teraz pomachaj nimi blisko podłogi. Na pewno zwróci na to uwagę.
Kajtuś nie rozumiał, po co miał to robić, aż nagle...
Nie ma kota, który by się oparł sznurówce.
Jest cały czysty.
Teraz już jest.
Co to za dźwięk, tato?
Mruczenie. Znaczy, że jest szczęśliwy.
Kajtuś ucieszył się, że głaskanie mu uszczęśliwił Gabcia. Bardzo lubił, kiedy Gabcio mruczy.
Teraz zostało już tylko założyć kotu obrożę.
A
Bardzo często kichasz, odkąd Gabcio się pojawił. Mam nadzieję, że to nie uczulenie.
co to jest uczulenie?
Kiedy ktoś jest uczulony na koty, nie może z nimi przebywać, bo wtedy często kicha i ma załzawione oczy.
To bardzo zaniepokoiło Kajtusia. Nie chciał być uczulony na Gabcia.
Chodź, Kajtusiu, zobaczymy, co mama o tym sądzi.
Gdyby Kajtuś był uczulony na koty, to rodzice musieliby Gabcia oddać z powrotem do schroniska dla zwierząt.
Nie masz wysypki i oczy też ci nie łzawią. Nic cię nie swędzi?
Nie, mamusiu.
Potrzymaj go przez chwilę, Kajtusiu.
A nie chcę, żeby Gabcio od nas odszedł.
Mam pewien pomysł. Spróbujmy bez tej obroży przeciw pchłom.
Kajtuś miał nadzieję, że teraz już nie kichnie. Nie chciał być uczulony na nowego kotka.
To chyba dobry znak.
Daj mi go chwilę potrzymać, Kajtusiu, a ty potrzymaj to.
A
No proszę.
Ponieważ to obróżka przeciw pchłom, a nie kotek, sprawiała, że Kajtuś kichał. Gabcio mógł zostać w domu Kajtusia.
Gabcio tak szybko u nas urósł.
I w ten właśnie sposób Gabcio stał się nowym członkiem rodziny.